Halo, halo, cześć, witajcie z tej strony Ewron, to kolejny odcinek z Fortnite'a, odcinek, w którym razem z Lukim, z graczem Devil's One, który był na Mistrzostwach Świata, jednym z najlepszych graczy ogólnie na świecie, e, graliśmy sobie duoska, gdzie fragowaliśmy z tej nowej broni, z tego, e, tego haka. W sumie to nawet nie, nie wiem, czy to jest broń, no w teorii można to uznać jako broń, ale że tak powiem przedmiot wielofunkcyjny, także gierka wyszła naprawdę fajnie, ale przed tym zróbmy mały przegląd sklepu oraz przypominam, że jeżeli robicie zakupy w sklepie Fortnite, czy to jakiś kilofek zakupiony, czy skin, czy jakaś kosa, yy, czy jakaś lotnia, no to docenię, jeżeli użyjecie kodu ewron w sklepie Fortnite. Pamiętajcie, że resetuje się co dwa tygodnie. Zróbmy mały przegląd sklepu, a dzisiaj w sumie nowe skiny, tylko pamiętacie, jak robiłem odcinek, że ten skin mógł być za free kiedyś na turnieju Nintendo, ale dzisiaj jest w sklepie Dark Triceratops z dwoma stylami oraz Dark Rex. Skin Freeza, Freezoluszka, tylko taki bardziej ciemny. Oprócz tego wróciły pani i pan Kruk. Ale oprócz tego mamy też e, prawą stronę. Co z prawej strony możemy polecić? Myślę, że Vibin jest całkiem fajne, ale zobaczcie, na jakim skinku gram. Wczoraj, słuchajcie, zostały odblokowane challenge, gdzie właśnie taki styl do tej pani medyczki jest do odblokowania i Jezus, jak ta medyczka fajnie wygląda. Także słuchajcie, co mogę dzisiaj ze sklepu polecić? Zdecydowanie ten, ten, tą panią Triceratops, tą taką ciemną. Vibin jest mega fajnym tańcem, nie wiem, czemu go nie mam, ja sobie Vibin kupię chyba. Dajcie znać w komentarzu, czy Vibin warto kupić. To sobie kupimy na live oraz Paper Plane jest fajne. A tymczasem dziękuję za ten szybki przegląd sklepu, no bo dzisiaj w sumie dużo itemów nie ma, rzadko jest tak, że tylko trzy rzeczy są tutaj z lewej strony, prawda? Także słuchajcie, zapraszam was na odcinek e, duo, gdzie razem z Lukim porobiliśmy sobie e, troszeczkę ludzi na casualu. Od razu przepraszam, że dużo fragów z mojej strony nie było, bo chyba tak ponad trochę dziesięć, ale razem wyszło chyba ponad dwadzieścia, także e, no wiecie, no, no tak to wygląda teraz na casualu, że trzeba po prostu sprintować po te fragi, ale mam nadzieję, że jeszcze jakieś e, gierki uda nam się razem ugrać, a tymczasem miłego piątku wam życzę, zapraszam na odcinek, widzimy się oczywiście wieczorem na streamku, trzymajcie się, cześć, cześć, a i pamiętajcie, że wbijamy sto milionów subów do końca roku, więc zostawcie subskrypcję, dzięki, dobra, do widzenia, cześć, elo. <laughs> A no może dużo botów. Ty no co, na hot drop dwie ekipy?
No, tylko dwie.
To jest... Może, może mamy mecz botów.
Coś, coś jest nie tak. Może. Ty, w tym domku chyba nic nie ma, wiesz? O, jest skrzyneczka.
<laughs>
Okej. Hmm.
Ja piję potę. Tutaj gdzieś lądowali, wiesz? Podjadę ich.
Ta, właśnie też tu idę.
Mam S M G, mam Kewę.
Jest, jest, jest przede mną. Dostał pompę, ma zero, leży.
Nade mną jest.
Jest przy mnie. Leży.
Let's go.
Chcesz poty? Masz poty?
Chodź na ten, na drugą stronę miasta, tam się biją.
Dobra.
Rzuciłeś te poty?
Nie. Teraz tak? Nie.
A, dobra.
Teraz tak? <laughs> Ciężkie przerzucanie momentami, spokojnie.
Okej. <laughs> Ciężkie, ciężkie.
Gdzieś tutaj?
Oni tu gdzieś chyba strzelał ktoś, no? Tak, bije.
Co jest? Czekaj, wyskakuję do wody jak szef.
Tam się kolejni biją.
Ta, ta, ta. To czekaj, ja się z tym chyba poradzę.
Dawaj go szybko. To jest dwóch. Jeszcze plecy, ja nie mam materiału.
A tutaj to jest ten typ, ja pierdzielę.
O.
Nejdy.
A!
Ja pierdzielę, polskie nejdy.
Nieźle, nieźle, nieźle. Kolejne.
Nie widzę, co się dzieje, mów do mnie, mów do mnie.
Oni się biją, oni się biją, więc może to...
Dobra, dobra, mów do mnie, mów do mnie. Nie mam nic dla ciebie jak coś.
Ja mam, ja mam. Chodź do domku, chodź do domku, chodź.
Na pewno.
Okej? To co Lero ma.
Elo, nara. Jeszcze jeden!
Kolejny. Biało zero.
Let's go.
Oj.
A to jeszcze nie jest, wiesz, inne teamy.
O nie.
Ja bandażuję się.
Ta.
Masz gdzieś tam meda chyba, nie wiem, czy podniosłeś? Gdzieś tam był medkit.
Yy. Bandaże tu są.
A to medkita nie było?
Chyba nie.
Dobra, w takim razie jestem chory.
Nie jesteś.
Dzięki, Luki.
Masz tu dwie mini.
Super jesteś.
Wiem.
Wiesz co, ja nie mam pompy w ogóle. To jest tu gdzieś jakaś pompa?
Yy, chyba gdzieś widziałem. O tu, przed nami jest.
Przygarnąłbym.
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra. Mówiłem, że jestem chory. Widzę meda, nie widzę, <laughs> nie widzę pompy. Wjeżdżamy w nich, nie?
Tak.
Dobra, dobra, dobra. Nie mam matsów już.
Oni się chyba nadal biją.
Ta.
Tak mi się wydaje.
Jakiś zaawansowany fight jest rozgrywany.
Nice.
Jezus, jakiś spray musiał wjechać w tego pana.
Jest przed nami chłop. Dostał, ma zero.
Wjeżdżam. Jeszcze ktoś jest.
Leży jeden i jeden na górze jeszcze.
Na górce jeszcze.
Tak, tak, tak. dwadzieścia biało dostał.
Meduje się.
dwadzieścia biało kolejny, dwadzieścia biało kolejny. Leży.
Pog. Ja myślę, że tu był bot. Jeszcze widzę jednego. A nie powiem ci, gdzie jest mój. He's mine, bro. A może nie widziałem.
Pog?
Ajajaj, chciałem go ukraść.
Ale wypesztkowa... Ej, jakie kra... Jakie ukraść? Jakie ukraść, panie?
Obiją się kolejni. Ile to jest osób?
Gdzie? Ty, no a patrz ile osób hotdropowało.
Tu.
Nikt nie hotdropował.
Ta, ta, były dwie ekipy na mieście i ta, i podbiegli.
Oni tu przychodzą. Medkit tam jest jeszcze po drodze, możesz?
Mogę?
Możesz, możesz. Jak najbardziej. Jeszcze jak. Widzę, widzę, widzę. Pierwszy zobaczyłem.
Ty, mam, czekaj, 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 zostaw go.
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie on jest?
Chodzi.
Chodź tu.
Wow. Wciągnął harpunem. Masz jeszcze jakieś potki?
Czekaj, chwytak. Mam.
To ja przygarnę jak najbardziej. trzydzieści osiem osób żyje, spoko. Strefa dopiero zaczyna iść.
Łódeczkę mamy.
Ale mamy łódeczkę.
Możemy, tak, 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 możemy podjechać.
Masz matsy?
Yy, czterysta.
Tak ze sto bym przygarnął, ale to potem, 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 potem.
Potem, okej, okej.
Potem. Patrz w ogóle jaka smuga idzie za tym, a ty nie widzisz pewnie, nie? Możesz się obrócić.
Widzę.
Ale smuga leci za emotką. Pay to win. Wiesz co, nie wiem gdzie lecimy. Na Lazy Lake może. Tak zraszować, ściąć.
Na lazy.
Wydaje mi się, że Lazy byłoby spoko, no.
Tu ktoś był na tym domku.
Mhm. Tutaj wiesz, przy wodospadzie, potem na górę. Sprintem i wjedziemy. Powinno być spoko. Powinno być okej. Okay.
Na luzie. Tylko teraz potrzebuję, potrzebujemy przyjaciół zabijania.
Na luziczku. Wjazd na pełnej. Słuchać coś?
Ech. No, tak średnio. Mam, w-, no tu chyba nikogo nie było tak w ogóle.
Zrobię zwiad. Nie, byli, byli, byli.
Nie no, był ktoś na pewno.
Jezu, ile lutu tu jest.
Tak, tak.
Czekaj, ja sobie wezmę ten lut i możemy płynąć chyba dalej. No, a nie ma co chyba tego lutować za bardzo, no nie?
Nie, nie, nie.
Nie ma czasu na takie rzeczy.
Trzeba iść po kile.
Yes, sir.
Chodź tam rzeką na wodospad. Może tam coś się będzie działo.
Dobra, też biorę harpun. Będzie fragowane.
Bierz, idziemy sobie dokładnie.
Dobra. Masz tam łódkę? A, ty po prostu płyniesz, tak?
Nie, zostawiłem ją.
Dobra, dobra, dobra.
Tak.
Dobra, dobra.
Mam nadzieję, że nie będzie zabudowany wodospad.
Ty, ja mam w sumie łódkę. Może ją wezmę, co?
No to jak możesz.
Czemu nie? Na szybko, tak obie brana jest. Siup.
No powiem tak, to nikogo chyba nie ma.
Hmm.
Ciekawy jestem, gdzie tak jakby te boty tak lądują, czy tak na obrzeżach? Bardziej czy...
No właśnie nie wiem w sumie. Lecę!
Ja cię kręcę, ty, ale kaska...
O!
<laughs> O!
Oj!
Oj.
Zapraszam. Dobra. <laughs> Za bardzo wykręciłem. O!
Ostrzelał ktoś.
Z góry?
Chyba tak, no.
Tak, dawaj. Dawaj, dawaj. Snajper. Czy ogólnie lubisz snajperki w tej grze?
Mm.
Czy raczej jesteś tym, który zwykle je dostaje?
Snajperki. Przyciągam kulę.
No, ja też. Magnes na głowie. Nie wiem, strzelił raz, a to w ogóle do nas było?
Tak, to było na tyłu to nos, bo widziałem pocisk.
Okej. Okej, okej, okej. Hmm.
Hmm. No, nie jest.
Zniknął!
Nie jest ciekawie.
Koleś nas zbejtował i czas nam zmarnował. Wracamy na łódkę?
No, chyba ta.
Nie, nie mogę. Teraz takim redeployem wlecieć. O!
Takim launchpadzikiem.
Takim launchpadzikiem polecieć.
Kurde, piękny czas.
Niestety. Nie mamy takiej technologii teraz. No to zjeżdżamy. To pan mo- O, widzę typa! Tam jest daleko. Na tej tej zombie platformie. To wjedziemy tam tym.
Mhm. Ta, widzę, widzę.
Dawaj, prowadź, ja rozwalę ten.
Dawaj.
A, ty jesteś gdzieś tam poszedłeś, tak? To ja wezmę.
No biegnę, biegnę.
O! Wykręcam.
Wykręcaj.
Ty no, nie skręca to. No panie adminie! No, naciskam teraz. A. Tutaj są w ogóle, widzisz?
Wziąć. Tak, widzę, tylko gdzieś tu bliżej nas był chłop.
W wodzie.
O jest, przed nami, no.
Czekaj, wjeżdżam.
Zabili nam.
Uważaj, bo on może nas zesprayować.
O, kolejny. Jeden leży.
Ja drugiego mam. Let's go.
Yy, zabiłem go? Nie.
Gościu.
Ty go zabiłeś.
No już byś chciał kraść. Zostaw trochę dla streamera biednego.
No, chciałem.
O, ten typ w ogóle co miał. No i dostałem snajpę, a propos snipe, pozdro.
<laughs>
Jest tam na N, na N. Nie wiem, dostałem snajpę w ogóle w, w trakcie płynięcia. On jest dosyć blisko, wiesz? O! Ty on... Git, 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 powiem ci, powiem ci, powiem ci jak coś.
dwieście I Q.
dwieście I Q!
Nie, podnoszę cię do końca.
Zabijam go, zabijam go. Otwórz, ja w niego wjeżdżam.
Gdzie on jest? Ja go przyciągam.
Zemsta.
Chodź tu. Chodź tu. Nie mogę trafić. O, nice. Teraz ja. <laughs>
Gdzie on jest? A ty go przyciągnąłeś!
Przyleciał do mnie.
<laughs> Ja nie widziałem w ogóle, co się stało, ty.
Tak, tak. I kolejny, kolejny. Tego też przyciągam.
Przyciągaj.
Chodź tu. Ale nie trafiłem, wiesz? Ciężko z tego trafić.
Ty, walnąłeś go?
Powiem ci, że to jest... Tak, walnąłem go, to jest strasznie O P.
Ty, ja dostałem achievement yoink, żeby instantowo zabić kogoś po tym, jak jest przyciągnięty.
A.
Czekaj, ja sobie zmeduję się.
No to git. Yy, na środku są.
Czekaj, czekaj. O, no i uciekł łódką beze mnie.
Ej, ja, sa ja sam, ja sam.
Kolego, kolego. Zostaw trochę fragów.
Tylko...
Dawaj go hookiem.
O, jest, jest, jest.
Czekaj, ja widzę, widzę, widzę. A ten hook działa tak na nie ten? <laughs> No nieźle, ten jak się <laughs> nad jakimś bocikiem znęca, no.
<laughs> Podobają mi się te hooki.
No, bez, bez kitu.
Fajne są. W ogóle są bardzo przydatne na competitive.
Dlatego, jak na przykład zabijasz na high groundzie i matsy sobie przyciągasz, no nie? Bo one chyba wtedy yy, nie zużywają się, prawda?
Tak.
Możesz sobie za free jakby ten...
Nie.
To jest mega useful.
Mhm. W ogóle jak się zestakują wszystkie itemy tak jakby w jednym miejscu, nie?
A to jakby kubką one przyciągają się?
Tak, tak, tak. To jest strasznie fajne.
Mm. Nie wiem, gdzie by iść.
Dobra, środek mapy.
Chodź pójdziemy w górę.
Nie ma przeciwników.
Tutaj, gdzie byli ci snajperzy.
Yy, w sensie? A tam, okej.
Gdzieś tutaj. Tak mi się wydaje. Masz małe? Albo duże?
Okay. Posiadam, posiadam małą i dużą. Nawet nie zobaczyłem twoje H P.
Proszę. Pro... No nie, no co ty, no. Widzę typów nawet.
O, masz typów, dobrze, idę pozabijać.
W sumie to jednego. Nie, no, no Luki, oszczędź, oszczędź streamera.
Tak?
Po kewie jest.
Ty, ale czemu on we mnie strzela? O, jeszcze skolapsował. Nie, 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 ja go muszę chyba zabić, wiesz?
Nie, nie, ale, ale, ale Luki, ale, ale proszę.
A ile ma H P? Ile H P? Ile H P?
No nie wiem, no dużo ma, dużo ma, dużo ma.
Tak?
Zabił mnie. No i ten sobie go joinknął, jak już mnie poobijał. Nie, no nieźle, Luki, nieźle, naprawdę. Ja... Teraz poczekamy, aż teammate go podniesie.
No.
Poczekamy na teammate'a.
Dobra, poczekamy.
<laughs> Daj kewa, daj kewa, daj kewa.
Poczekamy na teammate'a. Masz full. Idzie teammate chyba.
Thanks, man.
Podmienię ściany.
Okej. Podmień ściany.
Gdzie on jest? O.
To nie był teammate.
Widzisz, zabiłeś. Zabiłeś, ale zabiłeś.
No zabiłem, zabiłem, to osiem jest. Pog.
Tak.
Pogchamp, pogchamp. Ty, no miałem tego fioletowego taktyka, ale co się z nim stało?
To ale teammate gdzieś tu powinien być chyba.
Teammate oszukał.
Hmm.
A to na pewno nie był bot, bo bot by nie, nie budował takich, wiesz, ramp. A może być ktoś z botem? W sensie zapisujesz się na fila i dostajesz bota do teamu?
Ty, to w sumie jest ciekawe, no.
Ciekawe, czy to jest w ogóle możliwe, nie? Dostać bota.
Wydaje mi się, że nie.
Hmm. Jezus, stary, no nie wiem, gdzie oni mogą być. Obstawiam, nie wiem, gdzieś tutaj, że będą uciekać ze strefy.
Ja idę na drugą stronę wyspy, jak coś. Tej środkowej.
No, wiadomo.
Po kilo.
No, idź kraść, idź kraść, idź kraść. Ile masz?
Nie kradnę, ja tylko zabijam. Dziewięć. I widzę typów.
Dziewięć. Gdzie?
Na S W. S W.
S W. Idę po nich.
Tak.
Jak zabijesz ich, Luki, to ja porozmawiam z C E O Devils.
I tu też są. Dobra, to ja wezmę tych. Jeden leży.
Ale powiedz mi, Luki.
Yy, drugi jest. Drugi jest twój.
Dobrze. Wiesz co, Luki?
Zostawiam ci go. Ja idę po kolejnych.
Nie, spoko, drugi jest mój.
Idę po... Nie, ja idę... Idę po kolejnych. No i biję. Nie, muszę go zabić, bo mnie uderzył.
Nie, nie zabijasz go, bo ja go obiłem. Spoko, Luki, spoko.
Dostał tylko w głowę, tylko w głowę, no.
Spoko, nie ma problemu. Ja w ogóle nie strzelam jak coś. Czekam, aż sobie ich pobijasz.
Okej, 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 okej.
Nie no, fajnie.
O, tu się biją, chodź.
Byłby YouTube materiał.
Cztery kile, cztery kile.
Nie no, byłby YouTube materiał, ale nie no, Luki sobie musi pozabijać. No pewnie, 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 Luki.
A ile masz kili? Ile masz kili? Ile masz kili?
Siedem!
Tu cztery kile S masz.
Nie, to sobie ich pozabijaj, spoko, spoko.
Ole dostał łeb.
No, spoko, dostał pewnie łeb.
Dostał nawet dwa razy.
Ziup. Ziup.
A!
No, tak, tak, Luki, leć, leć, leć.
Pomożesz? Proszę.
No jestem, wiesz co, czekaj, używam launchpada i dwóch shadow bomb, żeby do ciebie przejść, jak coś. Będę za dwie, dwie sekundy.
Spoko. Oni się gubią w strefie.
No, spoko. Ciekawe czemu. Kto im taką presję dał?
Jakiś chłop mnie spamuje w ogóle. Ty na niego wjeżdżasz? Zabij. Proszę? Och.
Wiesz co, Luki, teraz to jest wojna. Teraz to już akurat nie rozmawiam z tobą.
Chodź, chodź, oddam ci kilo. Obok ciebie jest, za tobą.
Wiesz co, Luki, wiesz co, Luki, wiesz co, Luki?
Gratulacje, jeszcze na mnie, jeszcze na mnie. O, i dał mi pompę. Zabijesz go?
Nie!
Och.
Wiesz co, Luki, to jest, to jest konflikt, konflikt.
No. <laughs>
Konflikt.
Ile masz kili?
<laughs> dziesięć, a ty? czterdzieści?
jedenaście.
A, no to nie jest tak źle. A to czasami dobrze wyświetla, czasami źle te fragi teamowe.
Yy, źle liczy czasami, no.
Dzięki. <laughs> Dzięki, dzięki. Jeden nam został.
Tak.
Ale ten hook naprawdę jest spoczko.
Yy, to może ja hook, ty hook i zabijamy go.
Może Yahoo... O, widzę typa. Jest przy tych naszych tych.
Gdzie on jest?
Biegnie sobie wariat.
Albo masz trapy?
No, mam, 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 mam.
Przyciągnij go do trapów.
O!
Przyciągnij.
Ty, to jest dobre. Zrobimy mu pokój.
Musimy to zrobić.
Czekaj, czekaj, to się uda, to się uda.
To jest bot.
To się uda.
On niszczy... To jest bot, na stówę to jest bot.
Nie jest bot.
Nie, bo buduje, okej.
Czekaj, czekaj, nie, nie, to jest bot chyba. Czekaj, zrobię mu pokój. Nie bij, nie bij, nie bij, nie bij.
Ty, bo on mnie ma na hita, ma mnie.
No, no, no.
Czekaj.
Ale musisz trafić, wiesz? Bo to tak działa, że...
Chodź. No ale zabiłem go! <laughs> Musisz trafić!
<laughs>
Trafiłem go, ale jego w ogóle nie przyciągnęło, ty, ja nie wiem czemu. Ale jego w ogóle, stary, nie przyciągnęło. Tak czy inaczej, czat, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
eee, nie wiem, nie wiem.
Ale patrzcie, ile sfragowaliśmy z hooków, nie?
A mo...
To nie wiem, z pięć fragów było tym, tym hookiem. Tak czy inaczej, czat, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał.
No, coś takiego. Ile miałeś kili?
jedenaście. Ty chyba też jedenaście, nie?
jedenaście? No to tak, dwadzieścia dwa.
No to spoko. Znaczy ty to miałeś tam jedenaście skradzionych, przypomnijmy.
No to git. Yy, tak. Zgadzam się.
Czaty, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek, widzimy się już w kolejnych odcinkach.
Niestety.
Trzymajcie się, cześć, cześć!